Nie można upubliczniać takich danych, kogo oglądałem jako <laughs> dziecko.
Wstydzisz się. Wstydzisz się.
Nie, dobra, kogo oglądałem? Oglądałem SKKF-a, Reziego,
Polski pingwin.
Polski Pingwin był.
Ja oglądałem jeszcze Enzio, czy jakoś tak, czy NZ.
Enzy, Enzy.
Jeszcze oglądałem Magdalena Maria
Enzi, no.
Ej, pamiętam, on miał kiedyś serię.
Pika. On miał mody. O, cześć Bartek.
Cześć Bartek.
O, Bartek.
On miał kiedyś tą...
On Dominik, wracaj.
Zaraz, skrzynka. Nagrał kiedyś odcinek o zbroi z gówna i... Stary, skąd masz taką super zbroję? Hehe, z dupy. I bardzo mnie to bawiło jako dziecko i nadal mnie to bardzo bawi.
<laughs>
Pomyślam się.
<laughs> Kupa.
Ja bym chciał zadać jedno bardzo ważne pytanie.
O, sorry, zagapiłem się. O, killer.
Dlaczego jak się... A, dlaczego jak się...
Apteczka fioletowa.
Ja mam pytanie. Dlaczego jak się zrespię, to praktycznie w każdym meczu biegnę tam, gdzie jest akurat killer.
Bo jesteś gorszy.
Akurat w tym meczu to się nie sprawdziło, ale...
Legion. Taka ciekawostka.
Widzę go. Widzę go, no.
Karol.
Jest bardzo daleko ode mnie, ale...
Co to kurwa robi? On stoi.
No on stoi i się patrzy na chyba was.
On się koleguje.
O, ty szmato!
Co? The fuck.
Kasper, nie biegnij w tą stronę dalej. W sensie w tą tak, ale w drugą nie, bo ja robię gena.
A dobra, okej, może być.
Co on kurwa robi? On sobie punkty nabija.
Farmić się chce. Chciałby ktoś poszukać, czy nie ma Noeda?
Pog, zrobiłem gena i nie wybuchł ani razu.
Znaczy, to
Kto mu dał skrzynkę bez wybuchu?
Ale że jestem już lepszy.
A, kurwa Kasper. Ja bym cię powiesił za to.
ale on chciał tego.
Ale i tak bym cię powiesił za to.
Albo chuj. Dobrze. Stanisław.
Powinniśmy totemy, bo nie chcę, chcę uniknąć Noeda, że nagle na koniec nas będzie mocno bił.
Ale tryhard.
No nie, no ja się z nim, wiesz, musimy i tak nawijać punkty, on chce się farmić. A ja wolę uniknąć Noeda. Dominik, ty masz dobrą grę?
Mam.
Dobra, ile jest totemów w ogóle zniszczonych?
Jeden.
A, czyli tylko ja zniszczyłem, zajebiście.
Nie masz zarównej gry?
Nie, przestałem grać.
Antek, ty robisz gena jakiegoś?
Wypizda.
Okej.
Chujowa skrzynka, okej. Jeszcze jedna chujowa skrzynka, okej.
Daj mu tego. Daj mu kopnąć gena. Daj. Czekaj, bo on pułapkę dostanie, ja dostanę punkty. O, ja też dostałem pułapkę.
Też dostałem pułapkę.
Też ci wybucha na mordzie mina?
Mhm.
Warto wiedzieć.
No, uderzyła mnie.
Zasłużył.
No bo on też chce punkty za uderzanie, no.
Zasłużyłeś. No, wysadziłeś go pułapką.
On w teorii, jeżeli się farmimy, to będzie chciał każdego powiesić dwa razy. W teorii. Albo chociaż raz. Jak się farmimy, to jest family friendly i zaufanie dla niego.
Mhm.
Wszystko w teorii.
Ej, dałem mu kopnąć gena i mnie zostawił, ale on jest super.
Może... Kurwa. O, skrzynka.
Ja mogę robić gena generalnie ostatniego kręcić.
Chyba możesz.
No i ile to temu zostało?
Jeden.
Okej.
O, kto tu stoi?
Ja.
Dominik, bo otworzył skrzynkę, dobra.
Czekaj, czekaj, czekaj. Może coś będę dla siebie miał. Poczekaj. Klucz czerwony.
O, super.
To tu masz apteczkę fioletową.
Wezmę. Chodź, kręcimy gena.
Dobra, tutaj. Tamtej.
Ostatni jest gdzieś w tym śmierdzącym polu. Dobra, mam wszystkie totemy.
Jesteś Karol? Gdzie ty jesteś?
Ja zostałem przy tamtym genie.
Chodź tutaj, gdzie wybucha.
Gdzie wybuchł?
No, kurwa. W rogu, przy tym kombajnie.
Aha.
A, ja to chyba chciał jeden filmik, w którym nie trafił na Sylasie i prosił, żebym go nie wstawiał publicznie, więc go wstawiłem na niepubliczny i dam wam link. Żebyście widzieli, <laughs> jak
<laughs>
Dobra.
Karol, jak Antek nie trafił na Sylasie.
Ty no jestem koło tego kombajnu, kurwa, i tu nie ma żadnego gena.
Ziomuś! Wysadzę teraz gena, jak będę mógł.
No.
Ale wiesz, on nie dostaje powiadomienia o tym, prawda?
Ale niech ich słucha.
Dwa, okej. Są dwa kombajny. Albo mam wrażenie, że Karol jest po drugiej stronie mapy totalnie.
Też mi tak się wydaje.
No, przy tym, co mu dałem, tą apteczkę.
A, tam, to ja pobiegłem na drugą stronę.
Mówię.
<laughs>
<laughs> Dobra, już biegnę, nie zasraj się. No bo po drugiej stronie też jest taki... O, tu jesteś.
Daj mu, daj mu, puść, puść, puść!
A, dobra, to już nieważne. Weźcie się dajcie. Weź, o. No dam, dam, dam. Nie mam pojęcia.
Macaj mnie.
Mała.
Dominik.
Ej, bo Dominik to jest...
Dominik.
Co?
Dobra, bo czas nam się kończy, do bramy. O, dziabnął mnie. Wziąłeś?
Nią.
A, bo Antek uciekł.
Karol, daj mu się może powalić, bo cię chciał ratować. Latarką.
W sumie. To ta Claudette nie ma takiej złej dupy.
Ale... Ty dasz mi go uratować?
What the fuck? What the fuck?
O.
Da się tu machać na papa?
Możesz albo, żeby podszedł, albo na początku.
Nie da się.
The fuck, bro. Ale czas nam się kończy, spierdalamy.
Dobra, chodź tu.
Ale kozak killer to był.